Billy, pamiętasz może funkcję kwadratową?
Chłopie, funkcję kwadratową zapisujemy w ten sposób. Jak sama nazwa wskazuje, masz tu element podniesiony do kwadratu.
Ma to sens nawet.
Teraz najważniejsze to wyciągnąć współczynniki. Mamy tu a, b i c i to są takie nasze klucze do funkcji.
A jak ta funkcja w ogóle wygląda?
Na ogół funkcja kwadratowa wygląda tak. I teraz patrz. Jeśli współczynnik a jest dodatni, to mamy ramiona do góry, czyli uśmiechniętą buźkę. Jeśli natomiast jest ujemny, to ramiona są skierowane w dół i mamy smutną buźkę.
No nie wiem, kto się uśmiecha, widząc funkcję kwadratową. A pokażesz, jak to się rysuje?
No dobra, to dajmy, że masz taką funkcję. Najpierw zapisujemy sobie współczynniki i liczymy deltę.
O, ja wiem, jak to się robi. Jeśli delta jest dodatnia, to znaczy, że mamy dwa miejsca zerowe. Jeśli jest równa 0, to mamy jedno, a jeśli jest ujemna, to nie mamy w ogóle. Tu mamy dodatni, więc są dwa miejsca zerowe. Pierwsze miejsce obliczamy tym wzorem, co nam da minus 2. Drugie miejsce podobnie, ale zamieniamy znak we wzorze i wychodzi 4.
Nie wiem, kto pytał, ale dzięki, Ariana. To jeszcze obliczamy wierzchołek. Jego współrzędne możemy obliczyć, używając tych wzorów. Punkt na osi x to będzie 1, a na osi y to będzie minus 9.
I to wszystko?
Teraz łączysz te wszystkie punkty i masz swoją funkcję kwadratową.
Nieźle, Billy. Wpadnij kiedyś na Narodowy, to też cię czegoś nauczę.